I w takim razie co? Można się zdrzemnąć chwilę na tym występie, bo występ będzie tylko chwilowy. Scenariusz. Światło!
Przyszli?
Była łąka!
Ale coś zachwycającego, gdy to wszystko zakwitło w lecie.
Słońcoferia, panie kolego!
Tylko i grać na cudzym
Leżeć flecie.
Łąka po prostu jak łóżko sprężynowe z pachnącym pledem. I siedem zdobiło kwiatuszków tę łąkę.
Słownie?
7.
Ile?
7.
Ile?
7!
Fiołek, rumianek, storczyk, dziewanna, róża i mak.
Fiołek, rumianek, storczyk, dziewanna, róża i mak.
Fiołek, rumianek, storczyk, dziewanna, róża i mak.
Fiołek! Rumianek! Storczyk! Dziewanna! Róża i mak. I półgłówek podksiężycowy.
Sublunarium idiota sprak.
Że różne miejsca i pora tych kwiatków, nie wincie za to autora. W bajce rzecz ujdzie płazem.
I rzekł fiołek.
Ach, gdybym był makiem, bo w życiu maku...
Czy maka?
Nie wtrącaj się, bo w życiu maku nic nie idzie na bakier. Wszystko to wina cioci. Gdybym był makiem, mógłbym na przykład wydać poemat w 12 tomach. Ale tak widać los chciał.
O głębi mych oczu piwnych.
Taki był tytuł.
Wyśmiane.
Ha!
Bo jestem taki dziwny.
A teraz mówi Rumianek. Rumianek!
Co tu, otóż, co do mnie?
Na różan...
Ja na różaną cierpię nostalgię.
Jeszcze raz, pani Ewo, jeszcze raz. Ja bardzo proszę, tak, skupić się. Jeszcze raz.
Otóż co do mnie?
Nie, co do mnie? Przecież dobrze pani...
Co do mnie otóż?
No.
Na różaną cierpię nostalgię. Bo róża nie ma kłopotów, a tylko pachnie i pachnie.
No właśnie.
A ja na tej łące stoję i można powiedzieć więdnę. O, życie! Życie moje tragiczne i
Tak.
No to zaś róża, róża, która przywdziewa białą togę, powiedziała.
Moczożerne! Jestem ponura, bo ja w takich warunkach, gdzie nie ma zrozumienia dla kontemplacji i racjonalnej przygody fismo z wróczeniem i tych rzeczy, itd.
Itd., itd.
W ogóle nie mogę rozkwitnąć!
Podobnie powiedział Storczyk, dziewanna, tudzież mak. I?
Półgłówek podksiężycowy też się wyraził tak.
A podczas tych debat w wodzie 3 razy odbił się księżyc.
Na zdrowie!
Na zdrowie!
Na zdrowie!
Lecz po łące też autor chodził. Autor jak kwiat, najcudniejszy. I rzekł do kwiatków.
To ma fiołek, rumianek, storczyk, dziewanna, róża i mak. Panowie, to ple-ple będzie dopóki? Pozwólcie, że zrobię z was bukiet.
I zrobił.
I dał go?
Krowie!
Komu?
Krowie!
No, ładnie. Światło! Chcecie przerwę?
Tak.
Nie, ja nie.
To idziemy.
Idziemy,
Kasia, idź, chodźcie szybko.
Idziemy.
Dobra, to ja też idę.
Ale tylko na sekundę idziemy.
No dobra, dobra.
Oj, wróć!
Nie.
Ukłonić się trzeba. Ukłonić się trzeba.
Nie.
Po krakowsku.
2 godziny ciągle, daj spokój.
Dobra, bez dyskusji.
Jak możesz.
Ludzie bilety kupili, zapłacili, a teraz się kłaniamy. Ładnie się kłaniamy. Po krakowsku. Max!
A gdzie aktorzy uciekli? Bo też dla nich mamy kwiatuszki.
Dobrze, to jeszcze raz przyjdą się ukłonić?
To bardzo zapraszamy, oczywiście.
Bardzo proszę. Teraz po dębnowsku się kłaniamy.
Ale naprawdę czy grasz? Nie, naprawdę, mówię ci.
I jeszcze raz Teatr Historii Dębna. Kochani, a teraz